Domem moim, mego ojca, bo w pięćdziesiątym piątym roku, w sierpniu, przyjechaliśmy tutaj i tuśmy zamieszkali. Ojciec jeszcze potem przez rok dojeżdżał do szkoły w Kamionkach, bo rok szkolny, prawda, w sierpniu. Musiał ten rok odpękać w szkole, ale co weekend, czy co w niedzielę, czy co święto przyjeżdżał tutaj do domu. I tu mieszkaliśmy. Ten to, to okno, które jest z tamtej strony, to jest okno gabinetu ojca. I tu w tym gabinecie powstało wielkie dzieło, o którym kolega Książek na pewno powie i wie, bo pisał. Później, jak już był starszy, to było ciekawe, nie? A ja się ożeniłem, to ja tam zamieszkałem, a ojciec się przeniósł do małego pokoiku na górę. I zawsze krzyczał: synu, pomóż mi zejść, przez ciebie tu mieszkam, a teraz musisz mnie ściągać z góry na dół. No tak było, no. Taka kolej rzeczy. I dzięki kolegom, Andrzejowi Cieślakowi i Markowi Książkowi, na tym domu zawisła tablica. Cieszę się z tego powodu i teraz oddaję głos kolegom i oni resztę powiedzą, bo oni więcej wiedzą na temat i tablicy, i sponsorów, i gości. A ja jestem tylko biednym gospodarzem tego domu. Koledzy, proszę.
Dziękuję, Jacku. W działaniach kulturotwórczych. Ale ja myślę, że dowodem właśnie na to jest obecność tutaj Jurka Sałaty i ta recenzja dowodzi tego, że Panas był mistrzem nad mistrzem. Ale o tym, myślę, powie Marek Książek, który jest autorem książki wydanej wspólnie przez, z, z Januszem Soroką z Pojezierza. I tam w tej książce mamy bardzo wiele szczegółów dotyczących Henryka Panasa. Bardzo proszę, Marek.
Dziękuję bardzo.
Przepraszam, dodam jeszcze, że Marek właściwie jest inicjatorem uczczenia pamięci Henryka Panasa. Właśnie w postaci książki, tablicy, inspiratorem do działania na rzecz pamięci Henryka Panasa. Przepraszam.
No to, to, to już łapiąc za słowo, to było tak, że ja y, opowiadałem Heniowi Cygrutowi właśnie, że uprawiam wędrówki piesze i podczas tych wędrówek nie mam co robić, więc myślę. I czasami wpadam na takie właśnie pomysły. Otóż doszedłem do wniosku, że skoro przeszło nam, przegapiliśmy właściwie e, chyba wszyscy tutaj setną rocznicę urodzin Henryka Panasa, co stał, było dziesięć lat temu, to najbliższa okazja jest sto dziesiąta rocznica uczczenia w jakiś sposób. No i tak przyszedł mi pomysł, żeby zawiesić tablicę. E, Fundowaliśmy my jako stowarzyszenia, Stowarzyszenie Dziennikarzy R P i Związek Literatów Polskich. Natomiast no tutaj podkreślę, że tak sfinansował tu przedsiębiorca prywatny Ryszard Kokot, który jest z nami i zostanie to docenione również jeszcze w awangardzie. Ja nie będę za długo tutaj mówił o, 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 o twórczości i życiu Henryka Panasa, ponieważ to jest w tej książce. Również jest tutaj skrót taki w Dziennikarzu Olsztyńskim, to jest kwartalnik wydawany przez nasze stowarzyszenie. Tylko chciałem dodać, że Henryk Panas rzeczywiście tutaj w pięćdziesiątym piątym roku kupił ten dom i a jako kierownik szkoły, takiej malutkiej szkoły w Kamionkach koło Giżycka, no chciał, szukał tutaj roboty. Pomyślał sobie, że skoro pisze opowiadania i te opowiadania zdobywają laury w konkursach ogólnopolskich, więc może gdzieś by się zaczepił do prasy. Ale to nie było tak łatwo wtedy, tak jak dzisiaj, że napisze artykuł, już jest dziennikarzem. Wtedy owszem, publikowano jego opowiadania, ale na etat, o etat było trudno. Więc początkowo zatrudnił się w szkole numer sześć, to było na Kolonii Mazurskiej i dopiero w pięćdziesiątym szóstym roku po powstaniu pisma Warmia i Mazury, no w jaki sposób znalazł tam etat, to wszystko jest opisane. Bywało czasami tak, że z braku, z braku dobrych piór do pisania artykułów on wypełniał dwie trzecie pisma, podpisując się inicjałami różnymi, jak Eliot, ale również pseudonimami, na przykład Jan Kamionka, no bo to związane było z Kamionką, z Kamionkami, albo na przykład Ludwik Jankowski. Także był bardzo, bardzo płodnym, płodnym twórcą, a oczywiście jego największym dziełem było, był apokryf według Judasza <clears throat> i dzięki temu jakby wydobył literaturę tutaj regionalną poza płotki Warmii i Mazur, stając się pisarzem ogólnopolskim i znanym w świecie. Do dzisiaj jeszcze są e, wspomnienia ludzi, którzy <clears throat> widzieli jego książki w księgarniach poza granicami kraju, ponieważ te według Judasza był tłumaczony na kilka języków obcych, w tym na japoński. I przed te, tą skromną tablicą nie chcemy z niego czynić jakiegoś bohatera, chociaż miał w swoim życiorysie naprawdę takie karty znakomite. E, Na przykład służba w armii Andersa, no to jest dzisiaj to jest bardzo, bardzo na, na, na czasie i, i, i modne. Ale przede wszystkim czcimy, czcimy, czci, tak, w areszcie N K W D siedział tam we Lwowie, <clears throat> ale czcimy przede wszystkim jego twórczość, e, ponieważ tą skromną tablicę zasługuje na to.
Areszty N K W D.
Ma w Olsztynie ulicę, ale ta tablica jest po to, żeby pokazać, że trzydzieści lat tutaj mieszkał, tworzył i zasłużył się na, dla tego regionu. I bardzo mnie cieszy ta liczna obecność tutaj i przedstawicieli władz, i, i również czytelników, członków obu stowarzyszeń Z L P i S D R P. No i cóż, zapraszam po, po trzynastej godzinie do Awangardy, gdzie będzie również taki no, mało znany film wyświetlony, gdzie on zaprezentuje się od tej strony literackiej. A teraz ja bym prosił w imieniu właśnie tutaj Andrzeja również, pana marszałka Gustawa Marka Brzezina, żeby było jasno.
Dobrze.
A przepraszam, jeszcze chciałem, bo ja chyba nie miałem, planowałem jeszcze powitać tu przewodniczącego Rady Miasta Roberta Szewczyka, przewodniczącego Komisji Kultury Wiktora Wójcika, który przyleciał chyba prosto z Szynan.
Dokładnie tak.
Został prezesem ostatnio portu lotniczego. Ale na przykład Pawła Jaszczuka, który tutaj w tej książce opowiada również, jak tutaj bywał u, u mistrza swojego, ponieważ mieszka niedaleko na, na Warszawskiej. I może kogoś pominąłem, ale postaram się to zrobić. To co?
W imieniu zdjęcia Zawsze.
A, A Krzysiu przyjechał, bardzo, bardzo witamy. No, miał...
Zamaskowany Krzysztof Daukszewicz i dlatego go nie poznaliśmy.
Nie, bo miał, miał przyjechać do trzynastej dopiero. Bardzo Ci dziękujemy, że przyjechałeś. Jest pierwszy laureat nagrody imienia Panasa, objętej, nagrody objętej patronatem właśnie marszałka. Myślimy o drugiej, drugiej turze. No, dużo tych spraw się tutaj zebrało. Aha, chciałbym jeszcze powitać y, przyjaciół z Stowarzyszenia Pojezierze, ponieważ y, Henryk Panas był współzałożycielem Pojezierza i sekretarzem generalnym, a potem wydawnictwa Pojezierze, które drukowało e, późniejszych znanych e, poetów, na przykład Erwina Kruka, Kazimierza Brakonieckiego, Stefana Połoma i wielu, wielu innych.
I wszystkie wydania Judasza.
I również według... To co, panie marszałku?
Panie marszałku, prosimy bardzo o uczynienie nam tego zaszczytu i ewentualnie, gdyby pan marszałek...
Prosimy Jacku też jako tego tam delikatnie, żeby nie zerwać tablicy.
Tak. Panie prezydencie, prosimy.
Eee, chwila.
Panie Marszałku, parę słów.
Panie prezydencie, panie przewodniczący Rady Miasta, panie Jacku, gospodarzu, juniorze, szanowni państwo. Chcę bardzo przede wszystkim podziękować w imieniu, myślę tutaj, sprawy regionalnej, mieszkańców regionu, bo w takim bogatym życiorysie twórczości bardzo istotną kwestią jest pamięć. I teraz sto dziesiąta rocznica urodzin, tak zaznaczona właśnie odsłonięciem tablicy, miejscem życia Henryka Panasa, jest kwestią naprawdę niecodzienną, bo jest wytworzoną przez, można powiedzieć, kolegów po fachu, tak, kolegów po fachu, bo i zarówno dziennikarze, jak i literaci zrzeszeni w stowarzyszeniu, w związku, sami z siebie i, i, i ceniąc po prostu historię, życie, twórczość, oddanie sprawie Henryka Panasa, postanowili uhonorować dzisiaj sto dziesiątą rocznicę urodzin, a jeszcze wcześniej wszelkie działania związane z pierwszą edycją. Witamy laureata, pana Krzysztofa Dauszkiewicza, pierwszą edycją nagrody Henryka Panasa. Ja osobiście dziękuję, że, że zostałem zaproszony do współpracy, że, że mogę patronować i myślę, że jako samorządy będziemy po prostu tą ideę wspierać i, i pomagać, żeby taka pamięć miała miejsce, bo wielu ludzi znakomitych prowadzi swoje zacne życie, oddaje całą twórczością to, co najważniejsze i od siebie, i, i fotografując historycznie tą społeczność, a, a niewielu po prostu jest tak upamiętnionych jak Henryk Panas. Na ręce Jacka, kolegi, serdecznie gratuluję i serdecznie dziękuję, że tutaj na tej posesji możemy dzisiaj gościć w tak zacnej chwili. Wszystkiego dobrego, jeszcze raz serdecznie dziękuję.
A mógł zamknąć, nie?
Dziękuję.
A mógł zamknąć, by nie weszli.
A mógł zamknąć. <laughs> Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. Prosimy również, jeśli jako gospodarz miasta.
Panie Jacku, Panie Marszałku, <clears throat> Panowie Przewodniczący, członkowie stowarzyszenia, koledzy radni Rady Miasta Olsztyna, wszyscy dzisiaj zebrani. Tak jak powiedzieli już wszyscy przedmówcy, stoimy dzisiaj przed domem, który pamięta historię bardzo dokładną Henryka Panasa, o czym również tu, odnosząc się do życiorysu, mówił pan e, przewodniczący, bo przecież droga rodziny, ta związana od urodzenia z okresem przedwojennym, powojennym, była niezwykle złożoną, bardzo trudną, bo przecież ze strony Lwowa, tak? Poprzez, o czym też była mowa, działania wojenne, a więc i Iran, Egipt, i Włochy, i inne kraje zachodnie, i Wrocław, o czym mówisz, Jacku, i potem tu Warmia i Mazury. Wiemy doskonale, że Henryk Panas był literatem, był wyjątkową osobą, którą ceniliśmy i bardzo sobie cenimy. Jego twórczość została dzisiaj również przywołana. Jesteśmy z tego powodu my, mieszkańcy, bardzo zbudowani, bo był przecież, jak czytałem, również nauczycielem matematyki, a więc miał również umysł ścisły, a jednocześnie tak, historii polskiego, jak mówi Jacek, a więc bardzo uzdolniony, bardzo utalentowany i jednocześnie również e, na tym polu związanym z literaturą wyjątkowo zaangażowany i pozostaw- pozostawił po sobie przecież bardzo bogatą spuściznę.
Historii polskiego.
To tutaj między innymi ta historia rodu Panasów była i wpisała się w nasze miasto Olsztyn. Tak jak również e, przypomniał pan przewodniczący, mamy ulicę Panasa w naszym mieście Olsztynie już od na pewno e, długiego okresu czasu. Nie potrafię powiedzieć od kiedy, ale lat myślę, że dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych.
A więc jest to historia, która z nami pozostaje, którą również, jestem przekonany, cieszymy się, że możemy odświeżyć, do niej wrócić i do tak znakomitej osoby, jakim był Henryk Panas. Wielkie słowa gratulacji, podziękowania dla wszystkich Państwa, bo przecież i stowarzyszenie na co dzień, bo tam pan Henryk był, współpracowało, tworzyło i jednocześnie budowało tą kulturę szeroko rozumianą w naszym mieście i województwie olsztyńskim, województwie warmińsko-mazurskim. Wielkie słowa podziękowania dla e, Związku Literatów Polskich, dla Stowarzyszenia Dziennikarzy e, S T R P, jak i również oczywiście dla wszystkich Państwa i dla e, pana, e, który sfinansował po prostu to dzisiejsze wydarzenie i tą tablicę. Serdecznie w imieniu, w imieniu własnym, jestem przekonany również w imieniu mieszkańców naszego miasta Olsztyna dziękuję. Jackowi serdecznie dziękuję za udostępnienie tego miejsca i za przywołanie tej wspaniałej pamięci.
Teraz będą wszyscy wiedzieli, gdzie mieszkał.
Dziękuję bardzo. Również chciałbym przekazać kwiaty. Pani Joanno, mamy kwiatki? Tak? Nie wiem, czy w tym pokoiku, czy będą tutaj, po prostu mogły.
Czy dla gospodyni, czy dla gospodarza.
Tak jest, mogły zrobić.
O, oj.
O. Jacku.
Chciałbym jeszcze dodać, że jest współwłaścicielka tego domu, Ewa Pozwólna. <laughs> Więc y, warto, bo, bo ponieważ to i flagi zawiesiła i posprzątała, co...
No właśnie.
<laughs>
Kwiatki też się należą.
Aha, a.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję panie marszałku, dziękuję.
Się nie spodziewałam takiego honoru.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, Jacku. Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.
No, stań, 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 stań do wspólnego zdjęcia może tak gdzieś, o.
No tak, oczywiście.
Marku, weź trochę tak się cofnij, jak możesz.
Ja się cię będę trzymać, dobra?
Nie mieszczę się w kadrze?
Nie.
Mieści się. Przytniemy.
No jeszcze raz dziękujemy wszystkim i zapraszamy do awangardy, kto tam będzie mógł.
To ja poproszę.
Poczęstunek będzie słodki.
Czy na pierwszą zdążymy?
No i zepsuł mi bramkę w końcu.
Tak?
Podkładka.
Ostrożnie.
I to chyba będzie ta tablica w, w jakimś tam rejestrze turystycznym, tak? W przewodnikach powinno być.
To znaczy tak, na pewno, na pewno zrobimy. Być może turysty, turyści
Powinno.
To w smarze było, chłopak sobie ręce
opracują jakąś trasę, żeby tu przejechać.
No, a my tu zrobimy ogródek, zrobimy kawowy,
Dałam mu chusteczkę, bo sobie ręce wybrudził, bo tam utra była.
No, to jest.
projekcję filmu i kasiora leci.
Aha, dobra.
No dziękujemy. To co?
Dziękujemy wszystkim za przyjście.
Jeszcze raz dziękuję.
Upamiętnienie tego miejsca. Będziesz, będziesz
Bo tam resztę będziemy działać.
Ze związkami zawodowymi spotkanie i muszę.
Przyjdę, no,
No, dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego i jeszcze gratuluję. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Gratulacje też, dzięki.
Dzięki Martyna. Wszystkiego dobrego.
Rysiek Nim zrób. Aha.
Rysiu, chodź. Co? Sponsor. Rysiek. Rysiek.
Rysiek. Jakby nie ty, to by nie było.
Popatrzcie na nas, popatrzcie na nas, panowie.
Patrzcie na tych.
Jacek, do kamery.
Na nas.
O, dziękuję Ci. Dziękuję Ci za respekt. Zupełnie inaczej.
A prezydent już uciekł? Moment jeszcze.